Roślinność, drzewa, kwiaty, owoce. Większość terytorium Kenii to pustynia i półpustynia. Pozostały jednak obszar, szczególnie w porze deszczowej, pokryty jest bujną roślinnością. Na plan pierwszy wybijają się kwiaty tworzące przebogaty wachlarz kolorów i kształtów. Obsypane są nimi drzewa, krzewy, a także płożą się one po ziemi. Fikusy, jakarandy, kaktusy, oleandry, bugenwille, gwiazdy betlejemskie, które w naszym klimacie mają co najwyżej swoje miejsce w doniczce, w Kenii są wszechobecne, rosną nawet przy drogach. Wielu tubylców przyzwyczajonych na co dzień do tej przyrody nawet nie zdaje sobie sprawy z jej niezwykłego piękna. Urocze drzewa są nierzadko siedliskiem wielu gatunków ptaków, zakładających tam swoje gniazda. Baobaby należą do najpotężniejszych drzew Afryki. Obwód takiego drzewa może osiągnąć nawet 18 metrów. Ulubionym zaś przez ludzi i zwierzęta drzewem jest rozłożysta umbrella, tak zwany parasol. W jego cieniu znajdują schronienie przed palącymi promieniami słonecznymi wszyscy utrudzeni. Spośród owoców wyróżniają się wszechobecne banany rozmaitej maści i wielkości, które tam spożywa się w różnych postaciach: surowe, gotowane, suszone i pieczone. Inne owoce to papaje, mango, awokado, marakuja, ananasy, pomarańcze czy cytryny, których miejscowi raczej nie zbierają, nie zdając sobie sprawy z ich wartości witaminowej.
Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, ningekuoa madiwe, ningekuoa dada, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika, nashindwa na mali sina we, wo ningekuoa malaika.